Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w kolejnym odcinku z D S J cztery. Witam w turnieju Czterech Skoczni ponownie, dzisiaj ponownie kwalifikacje do Garmisch-Partenkirchen. No przed konkursem w Gapie, no to cóż, zaczynajmy bez przedłużania. Dominik Pita rozpoczyna te kwalifikacje. No i życzymy wszystkich pomyślnych lotów. Dominik Pita rozpoczyna i jak rozpocznie? No rozpoczyna nieźle, sto dwadzieścia dziewięć metrów, nie był to jakiś skok wow i w ogóle. No ale zobaczymy, jak ustosunkują się do tego inni. Piotr Żyła. Piotrek Żyła ładnie tutaj stara się jak najdalej, brawo! Kwalifikacje to podstawa, więc Piotrek sto trzydzieści siedem i pół metra pokazuje tym skokiem, jak daleko potrafi skakać. Wojtek Sztursa. Wojtek Sztursa, uwaga, także daleki skok Sztursy. Pierwsze miejsce, sto czterdzieści jeden nota, no ten sam skok, ale lepiej chyba stylowo, sorry, ale ziewam, jest rano jeszcze. To dosyć wcześnie. Bor Pawlowcić. Niespodziewanie spore punkty osiągnął w poprzednim konkursie, no ale tam no miał dużo szczęścia. Teraz trzecie miejsce Bora Pawlowcicia, więc na razie tylko Dominik Pita wyprzedzi. Daniel Andre Tande, Norweg próżno poszukuje tej swojej formy, no ale musi się uzbroić w cierpliwość, to nie przychodzi z dnia na dzień. To niestety, to jest praca kilkumiesięczna tak naprawdę i Tande teraz sto trzydzieści siedem metrów daje trzecie miejsce. Czesmir Koziszek. No niektórzy skoczkowie właśnie bardzo liczą na łód tej parka O. One naprawdę pozwalają sporo tutaj wyciągnąć awans spokojnie do konkursu. O, czyli do drugiej serii. Jezu, co mnie tak ziewa dzisiaj? Stefan Hula. A jak sobie Stefan poradzi? No Stefan wyglądało to na progu nieźle. I skok nie był zły, no ale wiadomo, troszkę dalej i byłoby jeszcze lepiej. Czwarte miejsce Stefana Huli. Peter Prevc. No i Peter Prevc, no też tą samą dziurę. Czwarte miejsce mimo wszystko jest dla Słoweńca. No i dziewiąty numer to jest Casey Larson. Jak Amerykanin sobie poradzi dzisiaj? No kwalifikacje nie najgorsze, ale teraz trzeba w konkursie skoczyć równie dobrze. Szóste miejsce. No i Schlierenzauer.
Schlierenzauer jakby za wcześnie wyszedł z progu, tak mi się wydawało. Miejsce czwarte, sto trzydzieści pięć metrów Schlierenzauera. No, patrząc na to, jak on potrafi zepsuć skok, to było nieźle. Andreas Wellinger. No i Wellinger poszukuje, poszukuje siebie sprzed y, dwóch lat tak naprawdę, więc no ciężko będzie. Dziesiąte miejsce Wellingera dopiero. Kiepsko to wygląda. Jewgenij Klimow. Jewgenij Klimow. Oj, to będzie ładny skok i mamy no chyba nowego lidera. sto trzydzieści osiem i pół metra i jest nowy lider kwalifikacji, sto czterdzieści trzy przecinek trzy nota. Brawo dla reprezentanta Rosji. Halvor Egner Granerud teraz. Też nie błyszczy w tym sezonie za bardzo. Jak już ma szansę na dobry konkurs, no to psuje drugą serię. Teraz piąte miejsce w kwalifikacjach nie jest tragedią, no ale wiadomo, że jego aspiracje sięgają nieco wyżej. Stefan Kraft. Oj, Stefan Kraft, widać, że przyjechał na ten turniej troszkę rozbity wewnętrznie. No i w tej chwili ostatnie miejsce Stefana Krafta, sto dwadzieścia osiem i pół metra. Konstantin Schmidt. No, Konstantin Schmidt, dobry, ładny, daleki skok. I piąte miejsce Konstantina. Nie jest źle, no. Wiadomo, chciałoby się lepiej. Roma Tro-, Roman Trofimow. Ostatnio niezła niespodzia-, niezłą niespodzianką nas zaskoczył w, tak naprawdę w Oberstdorfie, więc turniej się na razie liczy. Zobaczymy, jak będzie dalej. jedenaste miejsce póki co. No i Daiki Ito. No Japończyk chciałby, chciałby być w swojej czołówce, no ale nie jest w stanie utrzymać tego wysokiego poziomu. Na teraz szóste miejsce w kwalifikacjach, no i zobaczymy, na ile to wystarczy. Robin Pedersen. Odbudowujący się powoli młody Norweg po poprzednim sezonie, który był niezły w jego wykonaniu jako debiutancki, to ten sezon jest na razie słabiutki. Piąte miejsce za Tande, który na razie no najlepiej z Norwegów sobie radzi. Artti Aigro. Artti Aigro to powinien być bardzo dobry skok, no ale coś go tutaj przytrzymało w drugiej fazie i dziesiąte miejsce Artti Aigro, dopiero chciałoby się rzec. Skok przecież nie był taki zły. Gregor Deschwanden.
Gregor Deschwanden, Deschwanden daleko, ładnie, daleko, czwarte miejsce. Szwajcar nieźle się spisał. Władimir Zografski. No jak Włodek sobie poradzi? No Włodek wyglądał kiepsko. Jedenaste miejsce jest tego dowodem w tej chwili. Timi Zajc. Może i Słoweniec sobie tutaj lepiej będzie poczyniał. Choć jakby Słoweniec, to można powiedzieć wraca do jakiejś takiej lepszej dyspozycji, ale jeszcze to nie jest to. Teraz dobry skok sto trzydzieści sześć metrów, szóste miejsce Timiego Zajca. To buduje, na pewno budują takie dobre skoki. Filip Aschenwald. To jest wielka zagadka zawsze. Jak on skoczy? Filip Aschenwald daleko, ale to są kwalifikacje. sto trzydzieści osiem metrów, drugie miejsce Austriaka, tylko za Klimowem, który naprawdę nieźle jak na razie. No i teraz Dawid Kubacki. <clears throat> Dawid, jak będzie Dawid dzisiaj? No jest nieźle na razie. Dziesiąte miejsce, więc skok Polaka nie był zły. Simon Ammann. No jego interesuje tylko turniej czterech skoczni, ale czy jest w stanie grozić tutaj innym, żeby móc tutaj y, punktować? No zobaczymy. I siedemnaste miejsce obecna sytuacja, więc to nie będzie jakaś super fajna para. Daniel Huber. Uwaga, Daniel Huber, daleko czy niedaleko? Daleko będzie. Oj, ładny skok Hubera. Brawo. sto trzydzieści siedem i pół, trzecie miejsce za swoim kolegą z reprezentacji Dan-, y, Filipem Aschenwaldem. No i Junshiro Kobayashi. Junshiro, Junshiro, dobry, daleki skok. Trzynaste miejsce Junshiro Kobayashi, no nie jest źle, ale wiadomo, chciałoby się lepiej. Yukiya Sato. Dobry? Powiedziałbym średni ten skok, czternaste miejsce. Yuki Sato, dwunasty, trzynasty, czternasty to Japończycy, no ładnie się poukładali. Matthew Soukup.
Matthew Soukup ładnie. Szóste miejsce Matthew Soukup. No więc Kanadyjczyk pokazuje, że nadal się liczy. I Witali Kaliniczenko. No to jest sensacja nad sensacjami obecnego sezonu. No i nadal będzie zaskakiwał. Nadal będzie chciał pokazywać, że przy pewne granice chce przekraczać. Teraz osiemnaste miejsce. Nie był to jakiś piękny, daleki skok, ale ładnie skoczył. Nie, nie powiedział, nie powiedziałbym, że to był zły skok. Markus Eisenbichler. No Markus to jest tak dziwna, tak dziwny skoczek, że no, właśnie widzimy, dwudzieste drugie miejsce, no i będzie musiał y, skakać, no, prawie na samym końcu, ale nie ten jako lepszy, tylko ten gorszy. Severin Freund. Oj, Severin tutaj będzie chciał pokazać klasę i proszę bardzo. Piąte miejsce, sto trzydzieści siedem metrów, panie Severinie, co nikt się nie spodziewał po panu tak dobrego skoku. Jan Herl. Jan Herl, dobry, daleki i szóste miejsce. Proszę bardzo. Da się? Da się. Mackenzie Boyd Klaus. No, Mackenzie też będzie chciał poznać klasę i proszę bardzo. Też daleki skok, trzecie miejsce rozdzielił Austriaków Aschenwalda i Hubera. Choć tą samą notę ma z Huberem, więc tutaj trochę sporna kwestia. Keiichi Sato. Keiichi Sato nie. Zdecydowanie popsuł swój skok. trzydzieste trzecie miejsce dopiero. <clears throat> No i teraz Robert Johansson. No Johansson w dziurę skoczył. Można powiedzieć osiemnaste miejsce. Nie ma tragedii, ale zawsze mogło być lepiej. Wiktor Polaszek. No ładnie sobie w tym sezonie na razie radzi Wiktor Polaszek, ale zobaczymy jak długo. No widać już w kwalifikacjach będzie problem. trzydzieste trzecie miejsce w kwalifikacjach Wiktora Polaszka. No i Kamil Stoch. Kamilu, co teraz możesz zrobić? Po turnieju jest dla ciebie, więc no tak kiepsko, ale no może trzeba walczyć o coś innego już teraz. Zwycięstwa jakieś, coś tego rodzaju. Puchar Świata jest do zdobycia. dwunaste miejsce Kamila. No i Ryoyu Kobayashi.
No, Ryoyu Kobayashi skoczył, ale na trzydzieste drugie miejsce dopiero. Aleksander Zniszczoł. No, teraz wkraczamy. Tutaj jeszcze troszkę Polaków będzie. Więc teraz trzeba skupić się przede wszystkim. Oj, Olek Zniszczoł miejsce, które szesnaste. No nie ma szału. Na razie najwyżej Piotrek Żyła z naszych. No ale może jeszcze coś się wydarzy. Maciej Kot, Klemens Murańka jeszcze został i Jakub Wolny u nas, więc my tu cały czas liczymy na jakiś show, show. No Maciej Kot nie zrobił zbytniego show. szesnaste miejsce Maćka Kota koło Aleksandra Zniszczoła. No i Pius Paschke. <clears throat> No, już się zbliżamy do tych najlepszych tak naprawdę. Ci, których dzielą i rządzą na razie Pucharze Świata. Pius Paschke daleko. Miejsce drugie razem z Filipem Aschenwaldem. Klimow nadal prowadzi i Michael Hayböck. No ostatni z Austriaków tak naprawdę. No ile Hayböck skoczy? Dobry to był skok, powiedzmy. Miejsce piętnaste mimo wszystko. No skok nie był zły. No ale wiemy, tutaj są inne realia. Anže Lanišek. Starał się, ale to był kiepski skok. dwudzieste ósme miejsce Laniška. Karl Geiger. Dobry skok Geigera. Ale piętnaste miejsce, więc widać jak to trzeba daleko teraz tu skoczyć. Marius Lindvik, reprezentant Norwegii. Uwaga, co teraz zrobi, jak daleko skoczy Marius Lindvik. Oj, króciutko, to był bardzo krótki skok Lindvika. trzydzieste siódme miejsce. No i Klemens Murańka. Bardzo dobry występ w Oberstdorfie. Bardzo. Lepszego się nie dało wyśnić, no ale teraz trzeba w Garmisch-Partenkirchen podtrzymać tą formę i na razie, jak widać, Klemens Murańka nie spuszcza stonu. sto czterdzieści metrów i nowy lider, nowy lider kwalifikacji tak naprawdę. Brawo Klemens Murańka, ależ odpalił rakietę znowu. Tilen Bartol. No, co ci biedni przeciwnicy mają teraz zrobić? Tilen Bartol psuje, więc raczej to będzie ostatnia bądź przedostatnia para. czterdziesty szósty, więc gdzieś na samym końcu będzie. Martin Hamann, wicelider Pucharu Świata, uwaga.
Do turnieju czterech skoczni do początku utrzymał ją, po Oberstdorfie już stracił niestety, no i na razie nie widać, żeby wracał z dobrą formą. dwudzieste ósme miejsce Martina Hamana. No i został lider Jakub Wolny. Czy jest w stanie wyprzedzić swojego rodaka Klemensa Murańkę? To się zaraz okaże. Jakub Wolny też dobra parabola lotu, ale nie na tyle, żeby móc tu powalczyć. czternaste miejsce Jakub Wolny, więc tak to się kończy w kwalifikacjach. Klemens Murańka wygrywa kwalifikacje, no i znokautował trochę tutaj przeciwników. Drugi Evgenij Klimow, trzeci Pius Paschke, czwarty Filip Aschenwald, piąty Mackenzie Boyd-Klaus, szósty Daniel Huber, siódmy Wojtek Szturca, ósmy Severin Freund, dziewiąty Jan Herr, dziesiątkę zamyka Piotrek Żyła. Trzy ostatnie miejsca yy, Tilen Bartol, Dominik Pita i Stefan Kraft. Czekamy, czekamy zatem jutro na jutrzejsze zawody z Garmisch-Partenkirchen, gdzie odbędzie się konkurs indywidualny oczywiście w systemie K O. No cóż, ja Wam dziękuję w tym momencie za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie. Łapka w górę, jeżeli tak, łapka w dół, jeżeli nie, subskrybujcie, komentujcie. No a my się widzimy prawdopodobnie jutro w konkursie. Trzymajcie się, na razie, pa pa, no i hej!